Dzień dobry, witaj na kanale Tarocistki Iris. Zapraszam Cię dzisiaj do wspólnej podróży. Podróży z kartami Psycards. Będzie to wybranie Twojej energii, która pozwoli Ci dziś przejść ten dzień w zupełnie innym nastawieniu. Pamiętaj, że są to czytania ogólne. Będzie mi bardzo miło, jeżeli pozostawisz po sobie ślad i będzie mi również bardzo miło, jeżeli udostępnisz ten film innym osobom, które być może potrzebują wsparcia. Jak widzisz, tasuję karty, by wybrać energetykę na dzień dzisiejszy. Energię, która pozwoli pokroczyć do przodu. Dzisiejszą energią jest karta zjednoczenia, połączenia, siły yin-yang, świadomości, nieświadomości. Potrafisz wybierać pewne drogi. Jeżeli chodzi o pracę, potrafisz z nurtem rzeki biegnąć do przodu, rozwijasz się i zdobywasz, jeżeli chodzi o uczucia. Jest to połączenie kobiety z mężczyzną. Jest to dzień szczęścia, dzień radości, dzień zadowolenia, a przede wszystkim błogosławieństwa. Idź zatem do przodu i zdobywaj swoje szczęście. Pozdrawiam!